Przyszłam pooglądać torebki Stelki. Na nowość w zasadzie przyszłam zobaczyć. I to jest nowość. Hmm. Zaraz sobie zobaczę z bliska. To też są nowości. I to są takie mniejsze też nowości.
How are you?
Good, thank you.
We have a promotion going on.
Oh yeah?
Everything on um, Stella will be twenty-five dollar power points for every hundred twenty-five dollars.
Inc- included that one?
You get twenty-five dollars back.
Oh. Okay, that's good.
With power points. Oh, you smell pretty.
So, thank you.
Oh, you're welcome. Oh, I think you're a Stella fan.
Yeah, this is Stella.
Lovely.
Yeah. <laughs> Mm-hmm.
Yes, this is a new one.
Yeah, I know. I saw on website.
Oh.
A przymierzę sobie, zobaczę. Jest zniżka dzisiaj na torebki, więc może, może skorzystam, zobaczymy. Popatrzę sobie tutaj. Nie, coś mi ta stelka nie przypasowała, bo ona nie była taka, wiecie, przez ciało, tylko na ramię. A ja jednak wolę, jak torebka ma tą opcję, że mogę ją nosić przez ciało na łańcuszku. No trudno, dobra. To ja może kupię sobie tusz do rzęs u Charlotty. Okej, idę tutaj zawołać kogoś. Wszyscy chodzą i komplementują, że pachnę niesamowicie, a ja dzisiaj sobie zrobiłam taką mieszankę, wiecie, Chanel i e, użyłam próbkę Masona. Zrobiłam sobie taką mieszankę i przyszła trzecia osoba mi powiedziała, <laughs> co ja używam, bo to pachnie niesamowicie. A ja, słuchajcie, jestem na butach.
Jestem na butach i wiecie co, tak się zapierałam, że nie kupię tych butów Diora, tych klapek, ale tak przymierzyłam i powiem wam, że nawet nie są, nie są złe, ale tego pół numera, ale tego pół numera mi są za duże. Ja potrzebuję mniejsze, musiałabym się zapytać. Właściwie to mi się ten kolor podoba. Tylko czy to na lato jest taki fajny kolor. Hmm, hmm, hmm. Trzeba zobaczyć. Musiałabym jeszcze wejść do butiku Diora i zobaczyć, co oni tam mają ciekawego. Okej, idę jeszcze zobaczę na Gucci. Kurczę, jakie te buty Fendi, te klapki, jak one robią straszny hałas. Aż mi jest głupio tak chodzić po sklepie i tak klapie. Nie wiem, czy to nawet wysłyszycie. <laughs> Gucci nie ma nic ciekawego. Takie mało ciekawe rzeczy. Jeszcze idę zobaczyć na rzeczy Aniny Bing. Co tam ciekawego nowego przyszło. Głupio mi tak kręcić, wiecie, z tym telefonem. Ach, jak ludzie się patrzą. Okej, to ja sobie odłożę to na chwileczkę. Wzięłam sobie parę rzeczy do przymierzenia. Spodenki od Aniny Bing, spódnicę, taki top i tu mam spodnie, spodnie Vince'a. Dobra, cztery rzeczy przymierzę. Jak będę w tym. Spódnica, powiem Wam, że leżała ok, ale nie wiem, czy chciałabym jasną. No na pewno na teraz na sezon um, letni, no to fajnie mieć jasną. Będzie ładnie wyglądała z bokserkami i w połączeniu z t-shirtami, no i nawet takimi, wiecie, zwykłymi klapkami. Natomiast spodenki to Jezus, trzydzieści kilo więcej. <laughs> Masakra, tak samo jak i ten top. Mm-mm. Nie, no a te spodnie, no to właśnie, słuchajcie, nie wiem, no zastanowię się nad tymi spodniami, czy je sobie kupić, czy nie, bo w sumie mam już taką jedną parę podobną. I tak myślę, czy, czy je wziąć, czy je nie brać. No nie wiem. Nie wiem, no nie doradzicie mi. Bo jak ja puszczę ten film, to już będzie po ptakach, jak ja to mówię. Ale czekam jeszcze na mojego męża, może mi coś doradzi. Ja gdzieś przy niedzieli taka straszna bez makijażu, o Jezus. <laughs> Moda na brzydotę, jak to mówią na polskim YouTubie. No, oni to zawsze umieją coś tam wymyśleć.
Mm. Mm. Mm.
<laughs>
Mm.
No i się kochamy.
No dobra, kochani, to już chyba jest najlepsze ustawienie, jakie mogę zrobić telefonem, bo telefonem nagrywam. Mogłam wziąć aparat, no ale mniejsza z tym. Wzięłam już ten telefon, już nie będę leciała na górę po, po aparat. No i tak, zacznę może od początku, bo zgrałam klipy dzisiaj do komputera i mówię, a no dobra, złożę już tego kolejnego vloga, bo to już ten czas. No i co, przeglądam, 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 no i patrzę, hmm, mało ja tego materiału tam nagrałam, niewiele. No więc stwierdziłam, że no muszę troszeczkę chwilę tutaj do Was pogadać, ale to może i lepiej, może i gorzej. Nie wiem, co lubicie, czy jak ja mówię, czy lepiej jak Wam pokazuję, nie wiem. E, może powinnam już tylko siadać i nagrywać teraz filmy takie, wiecie, gadane. E, no i tak, zacznijmy od tego początku. Nie dalej jak we wtorek, czyli dwa dni temu, byłam u fryzjerki. No i takie coś, takie coś jest, takie coś mam. Słuchajcie, no i tak, jak widzicie, dość sporo włosów obcięłam, bo miałam dużo dłuższe. Tu jest z przodu trochę pocieniowałam. No i tak, jak teraz szłam do fryzjerki, to jej pokazałam, że... No, pokazałam, jaki chcę kolor blondu i jak, jak ja bym chciała te pasemka. No ale wiecie, tutaj to jest z fryzjerami tak, że wy mówicie, że chcecie to, a wychodzi co innego. No i nie będę wam tutaj yy, yy, może tak bardzo się tutaj rozpowiadać. W każdym bądź razie yy, tego koloru, który ja chciałam, czyli ten odcień blondu yy, bursztynowy, to w ogóle fryzjerka nie miała w palecie blondów. I to, co ja mam teraz na głowie, to jest blond karmelowy. No i tak, tak to wygląda. Ja wiem, że mi akurat karmelowy też pasuje, więc dobra, jest ok. Yy, no. A poza tym, to wiecie, jak ja kocham te swoje ciemne włosy. Wiecie o tym, że ja uwielbiam ciemne włosy. Z tym, że latka lecą, zmarszczek mi przybywa. Kilogramy też napierają, słuchajcie, walczę, ale one napierają i mówią, nie, Emilia, my ci nie odpuścimy tak łatwo, nie, nie myśl sobie. I no i co jeszcze tu zauważyłam, że słuchajcie, tu już mi się zaczęły gdzieś nie gdzieś, gdzieś nie gdzieś pojawiać e, siwe włosy. No i mówię, kurde, jak ja będę wyglądać, jak ja będę miała ciemne włosy, a tu mi zaczną takie siwe wychodzić. No i co? Siłą rzeczy muszę powoli się rozjaśniać. No i powoli chyba znów dojdzie do tego, że mm, nie wiem, czy, czy wrócę już do takiego blondu, jak byłam kiedyś, bo y, ja, ja nie lubię na sobie blondów, po prostu nie lubię siebie w blondzie. Ja wolę jednak, jak jest trochę tam tych ciemnych włosów. No i, no i to jest takie coś, więc nie wiem, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. No na pewno jest ta twarz trochę taka, wiecie, łagodniejsza, z jasnymi włosami. No.
Dobra. Pomierzyłam się do telefonu. Tym oto miłym akcentem, z tą zielenią w tle, em, dzisiaj się z Wami w tym vlogu pożegnam i mam nadzieję, że widzimy się całkiem niedługo. Do usłyszenia. Trzymajcie się cieplutko. Ściskam Was mocno. Do zobaczenia.